Cześć, tu Aga Sokołowska. Zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Zamieszkać w ciele, zamieszkać w życiu. W tym cyklu dzielę się wiedzą, prawie dwudziestoletnim doświadczeniem w pracy terapeutycznej, rozwojowej poprzez ciało. Dzielę się również z Wami tym, co ruch, wytańczanie życia wnosi, odmienia, otwiera, odpuszcza w moim życiu. Bo to jest coś, co dobrze znam i co moje życie wciąż odmienia. Dziś chciałabym powiedzieć o tym, czemu cielesne ja, życie, bycie w ciele, zamieszkiwanie w ciele to <laughs> trochę skarb i pułapka jednocześnie, dwie strony tego samego medalu. O kolejnych literach języka ruchu i przykładzie takiej zaawansowanej, a z drugiej strony prostej praktyki świadomego ruchu body-mind, mind-body, wzajemnego wpływu tego, co jest absolutnie połączone i sztucznie zostało rozdzielone, czyli ciała i umysłu. A o tym już poza tym, że to wiadomo <laughs> od zarania dziejów, to sto pięćdziesiąt lat temu o tym już pisał William James od takiej strony psycho-, psychologicznych i <laughs> fizjologicznych obserwacji. No to dlaczego to pułapka i skarb? Dlatego, że cielesne ja jest pierwszym, które się kształtuje, przez które poznajemy świat. A pułapka tkwi, że my to robimy nie umiejąc jeszcze myśleć. Z całą swoją piękną otwartością, chęcią eksplorowania, bardzo mocno odczuwając zmysłowo i emocjonalnie. Tak się dzieje, bo różne struktury w mózgu, w układzie nerwowym nie są jeszcze wykształcone. Na przykład w dziecięcym wieku hipokamp nie jest wystarczająco rozwinięty, żebyśmy mogli gromadzić wspomnienia na naszym serwerze w pamięci jawnej. Jednocześnie funkcjonuje już tak zwana pamięć niejawna, a jej częścią jest pamięć ciała. I w tej pamięci ciała zapisują się różne umiejętności: jedzenie, chodzenie, ubieranie się, jazda na rowerze, na nartach.
Jednocześnie też w pamięci ciała zapisują się reakcje przetrwaniowe, inaczej zwane survivalowymi. Te reakcje ujawniają się na silnie stresujące bodźce. No i trzeba pamiętać, że to, co jest silnie stresującym bodźcem w okresie dziecięcym, być może nie byłoby, zapewne nie byłoby tak stresującym bodźcem, gdybyśmy byli starsi, umieli myśleć i byli bardziej niezależni. Także nie tylko trzeba przeżyć, trzeba oczywiście w cudzysłowie, dojmujące traumy, żeby uruchomić reakcję survivalową. One są po to, żebyśmy jako ludzkość przetrwali. Wtedy my trenujemy, chcąc nie chcąc, walkę, ucieczkę, zamrożenie. No i tu może tworzyć się błędne koło, bo te reakcje działały. Działały, bo żeśmy przeżyli. No, no nasz układ nerwowy rozumie, przeżyliśmy, to znaczy dobrze robiliśmy. No to warto kontynuować. Nie ma co zmieniać. Stąd pewnie te powiedzenia, ale przyznane piekło niż nieznane niebo. No skoro coś y, działało, czy warto to kontynuować? No tak i jednocześnie bardzo nie, bo rzeczywistość, nasze umiejętności się zmieniają, ale układ limbiczny odpowiadający za nasze emocje, piękne określenie usłyszałam jakiś czas temu, że układ limbiczny, ciało migdałowate nie mają stempla czasowego. Tak jakby ta część nas nie wiedziała, że jesteśmy starsi, że jest inny kontekst. A bez zrozumienia tego, co się dzieje, reakcje stają się takimi automatycznymi strategiami reagowania. Najpierw w silnie stresujących sytuacjach, a później w różnych sytuacjach, które choć trochę budzą podobieństwo i przypominają te wcześniejsze. Za to mm, odpowiada właśnie ciało migdałowate. I tak, nasze cielesne ja, dzięki któremu możemy cieszyć się, przeżywać radość, też się smucić, mieć satysfakcję, przyjemność, czuć, że żyjemy, może trochę zwodzić na manowce, jeżeli go nie zaktualizujemy. Więc po to na różne sposoby warto praktykować świadome bycie, życie w ciele. Ja się znam, ciekawie, fascynuję i pasjonuję językiem ruchu, body mind dancing, somatyką, terapią tańcem i ruchem.
działaniem układu nerwowego. I chciałabym dzisiaj nawiązać do, bo też to obiecałam, do dwóch liter języka ruchu, języka ciała. Takich dwóch bardzo bazowych i bardzo podstawowych, bo one związane są ze zbliżaniem się do siebie, z mm, kontaktowaniem się, budowaniem zaufania swoim cielesnym ja. Nazywają się przepływ i ciężar. Zaczniemy od przepływu. Przepływ jest czymś absolutnie bazowym i fundamentalnym i można powiedzieć, poza tym, że nasze kości, skóra, tkanki, narządy, organy składają się w bardzo wielu procentach z wody, tak w naszym organizmie krążą różne płyny, dzięki którym krąży krew, limfa, jest płyn stawowo-maziowy, płyn w komórkach, płyn międzytkankowy. To w ogóle też są bardzo ciekawe zajęcia, takie właśnie somatyczne w oparciu o płyny. A chodzi o to, że, te, że ta płynność jest jakoś naszą naturą. Środowisko, w którym żeśmy zostali powołani do życia i później istnieliśmy przez około dziewięć miesięcy, środowisko wód płodowych, no to też są wody. Więc jakoś ta woda, ta możliwość płynności, doświadczenia jakiejś takiej ciągłości, też bezpieczeństwa, bycia ukołysanym, jakoś odżywionym i ożywionym. Póki jest życie, jest przepływ oddechu, który tak jak fala w morzu nie ustaje. I ta natura, ten przepływ, to życie związane jest z tym, że jeżeli mówimy o tym, że możemy mieć taki przepływ zwierający i przepływ swobodny, jeżeli mamy ten przepływ taki bardzo, bardzo zwierający, to gromadzimy w sobie dużo napięcia mięśniowego, trochę tak jakbyśmy budowali pewną zbroję mięśniową. Ona może być w całym ciele, może być w różnych miejscach, nie tylko w mięśniach, no niestety w organach, gruczołach dokrewnych, także możemy dużo tego napięcia w sobie wygenerować.
I może się to zadziać w bardzo wczesnym dziecięcym okresie. Katia Bloom, której książkę już polecałam w poprzednich podcastach, nawiążę do niej jeszcze raz, napiszę ten tytuł, Katia Bloom, Embodied Self, Movement and Psychoanalysis. Um, Ucieleśnione ja, ruch i psychoanaliza. Pisząc o tych jakościach ruchu i ich przełożeniem na życie, związkiem z psychiką, pisze o tym, że często dzieci, które doświadczały braku wystarczająco bezpiecznego opiekuna, bardzo zwarły w sobie przepływ. Ta takie jakby, taka jakby sytuacja, jakby się zewrzeć, żeby nie rozpaść się. Że tylko wtedy, kiedy siebie trzymam, to jest niesamowite, jak to dzieje się na wczesnodziecięcym okresie, jeśli są jakieś zaburzenia więzi, jeśli na przykład rodzic a, ma taką, taki ambiwalentny typ przywiązania, albo zdezorganizowany, albo unikający. I dziecko wtedy nie wie, jest przestraszone i spina się, jakby tworzy pewną ochronkę, osłonkę. Nie mając rozwiniętych funkcji poznawczych, ono musi siebie chronić i chroni się tak jak umie, intuicyjnie, spinając się i zwierając, trzymając się, mówiąc brzydko, w kupie i w całości. I trudno wtedy przy takim dużym napięciu, yy, trudno odpuścić, trudno wpuścić w siebie później empatię, bliskość innych ludzi, bliskość i możliwość rozpoznania swoich potrzeb i emocji. Może być sporo zatrzymanych innych emocji w ciele, różnorodnych. Lęku, żalu, złości, strachu, bardzo różnych, różnego spektrum. Też i radości, i blokady na przyjemności. I jeżeli jest zablokowany przepływ, często trudno pójść dalej, tak jakby pojawić się na ziemi, czyli to jakby to dziecko, później też w życiu dorosłym, dorosły człowiek ma taki kłopot, żeby poczuć się stabilnie, w sposób ugruntowany, wsparty i taki, że można mieć intencję zaznaczyć swoją obecność, być widzianą, widzianym. Bo tak jak przepływ jest o byciu wspólnie, o jedności, tak ciężar jest o dostępie do y, siebie, swojej siły, sprawczości, już do takiej swojej indywiduacji. To jest bardzo ciekawe, że najpierw potrzebujemy odpuścić, zbudować wsparcie, jakieś bazowe poczucie bezpieczeństwa, przygotować grunt, żebyśmy mogli ten grunt pod sobą odczuć.
I za chwilę przejdę do opowieści o praktyce ruchu, gdzie właśnie punktem wyjścia był taki bardzo zwarty przepływ. To będzie pewna esencja tej praktyki. Ale zanim, to zapraszam Ciebie teraz, żebyś zwróciła, zwrócił uwagę na to, jak oddychasz. Przeciągnął, przeciągnęła się. Poczuła, poczuł strukturę swoich mięśni, ich gęstość, ale i możliwość przeniknięcia oddechu z takim mikroruchem, docierając do swoich tkanek, do powięzi, troszkę się przeciągając albo kołysząc, tak jakby chcieć uruchomić troszkę więcej przepływu ruchu z jednej strony na drugą, z przodu do tyłu. I jak zyskujesz ten dostęp do przepływu, to zauważ, jak to zmienia Twój kontakt z podłożem, na którym stoisz, siedzisz bądź leżysz. Spróbuj na chwilę wziąć wdech i zatrzymać przepływ, troszkę wprowadzić napięcia. Jak wtedy czujesz kontakt z podłożem, z bazą? A teraz wydech, przepływ, kołysanie i co to zmienia w odczuciu siebie. Ja cielesne jest bardzo powiązane z emocjonalnym i bardzo powiązane jest z myśleniem. I to potrzebuje praktyki, więc przy okazji zapraszam do medytacji, która jest już nagrana i tak wisi na kanale na YouTubie, do medytacji właśnie o e, przepływie i grawitacji. A teraz obiecany przykład praktyki. Podam teraz przykład, który będzie esencją pracy, która może pojawić się wtedy, kiedy jest to proces terapeutyczny albo taki głębszy, rozwojowy w pracy, no na pewno <laughs> nie na pierwszym spotkaniu i na pewno z osobą, która ma już zbudowaną trochę relację ze sobą i z tą osobą, która wspiera jej proces.
Chcę o tym powiedzieć, bo hmm, można z tego zaczerpnąć dla siebie inspirację, ale jeżeli chce się tego nauczyć, to zapraszam do siebie czy do innych osób, które tego typu procesy prowadzą, tak żeby to było bezpieczne, sprzyjające i budujące. Nawiązując do przykładu dwóch aspektów, jak zwieranie przepływu, jak napięcie mięśniowe i jak kłopot z takim uzyskaniem dostępu do poczucia ugruntowania, do poczucia w ogóle pozwolenia bycia sobie na ziemi. Podam przykład pracy z osobą, jak był moment, kiedy skupialiśmy się, skupiałyśmy się na tym, żeby znaleźć nawet nie tyle powtarzające się przekonanie, ale jakieś takie różne myśli, które pojawiają się w głowie, czasami nawet takie niedokończone, to bardzo no, osłabiają funkcjonowanie i taką możliwość w ogóle zrealizowania się w bardzo różnych swoich potrzebach. I poprosiłam o wybranie takiej myśli. I osoba, z którą pracowałam, zmienię imię, powiedzmy, że była to Ilona. Ilona wtedy powiedziała mi coś takiego: nie mogę odpuścić, bo stanie się coś złego. Muszę trzymać wszystko pod kontrolą. Muszę wszystko ogarniać. Tylko wtedy, choć czasem chwilę mogę odetchnąć. Poprosiłam, bo to była długa wypowiedź, żeby wybrała jakąś krótszą jej wersję. I powiedziała: wszystko muszę mieć pod kontrolą. Powiedziałam, spróbuj poszukać do tego ruchu. Pozwól sobie na ten ruch. Na chwilę. On zapewne nie będzie wygodny i nie będzie bardzo komfortowy, więc w skali jeden do dziesięciu zrób ten ruch na sześć, siedem. Zrób tak, żeby on tobą nie zawładnął, bo to bardzo ważne.
Jej ruchy były w bardzo zwartym przepływie, takie niemalże robotyczne. Ba- poruszała się niezwykle szybko, z niezwykle zwartym przepływem, skupiając się na jednym kierunku i potem szybko zmieniając na kolejny, kolejny, kolejny. Wstrzymywała oddech. Miałam takie poczucie, że porusza się jakoś bezszelestnie, ale nie jak wojownik ninja, bo wojownik ninja rusza się elastycznie i ma kontakt z ziemią. Ona poruszała się w takim napięciu i w takim bezdechu, jakby nieco nad ziemią, ale jakby miała takie wrażenie, że, że jest taką, taką naprężoną bańką, którą bardzo łatwo jest przebić. Jakoś łatwo jest ją uszkodzić. Że jest niezwykle ulotna, delikatna w takim swoim napięciu. Sama potrzebowałam wprowadzać więcej oddechu w swoje ciało w tym momencie, pracując z nią, będąc z nią, towarzysząc jej. I poprosiłam, gdybyś teraz mogła wprowadzić jakiś mikroruch do tego swojego ruchu, do tego, co robisz. To, co zrobiła, to zwolniła. Za zwolnieniem poszło nieco więcej oddechu i minimalnie ten ruch, minimalnie puścił napięcie, ale dosłownie minimalnie. I poczułam, zobaczyłam, też wyobrażenia do mnie zaczęły przychodzić, jakby ona wylądowała troszeczkę na ziemi, a i nie pękła, nie rozpadła się. Wtedy też zaczęła być w stanie być ze mną w większym kontakcie wzrokowym i odetchnęła nieco głębiej. I zapytałam się ją, jak jesteś w tym ruchu, w tym nowym, odnalezionym, to co zauważasz? Ona nie znała jakoś bardzo dobrze języka ruchu, ale wszyscy go jakoś znamy, bo on jest bardzo naturalny, więc nawet jak inaczej tłumaczymy te słowa, to jesteśmy w stanie to opisać. Ona powiedziała, zwolniłam, poczułam trochę oddechu.
Nawet jak zwalniam, mogę być uważna. Mogę wtedy odetchnąć. Mogę też chwilę pobyć czujna, ale nie tylko ogarniać. Ja poczułam, jak się rozluźniam i głębiej oddycham i poczułam bardzo dużo wzruszenia. Coś, co jest proste, nie jest prostackie. Coś, co jest bazowe, często jest fundamentalne. Jak to, że mamy w sobie bardzo dużo płynności, wody w kościach, tkankach, mięśniach. I żeby ona razem z wszystkimi płynami w naszym organizmie mogła krążyć, odżywiać i być odżywiana. Potrzebuje przepływu, potrzebuje czasu i zwolnienia. Potrzebujemy tego naturalnego połączenia, które jest jakby trochę zapomniane. Body mind, mind body i w tym wszystkim emocje, taki esencjonalny duchowy aspekt. No powtórzę, ta praktyka świadomego ruchu, życia w ciele, zamieszkiwania w ciele, ta struktura, którą spotkałam na wielu warsztatach, spotkałam ją w psychoterapii tańcem i ruchem, dopracowałam ją przez lata pracy i prowadzenia treningu, szkoleń. Ona opiera się na tym, że szukasz powtarzającej się myśli. Odszukujesz tego, co twoje ciało robi, gdyby twoje ciało mówiło nie gestem, ale całym sobą. Gdyby nie słowami, ale co jest, jaka barwa, jaki koloryt. Trochę tak jak jaka muzyka, może jaki obraz, to jaki ruch. Będąc w tym ruchu, szukasz mikroruchu, który coś może zmienić w dobrym dla ciebie kierunku. I robisz przestrzeń w sobie na pojawiającą się myśl wartą pielęgnacji. Także dziękuję Ci, że słuchasz, jesteś, że masz w sobie przepływ, że może chcesz i zaciekawiasz się, jak go obudzić, jak go upłynnić.
I a propos ugruntowania ciężaru i wagi, <laughs> to nie wagi dotyczącej wagi kilogramowej, ale wagi dotyczącej jakby uważności, że jakoś uważniasz siebie, traktując poważnie, ale i w taki eksperymentalny sposób swoje ciało, eksperymentalny w dobrym znaczeniu, takim, że pozwalasz sobie na odkrywanie życia w ciele poprzez ruch, poprzez sprawdzanie, poprzez rozumienie. Bo wtedy jest szansa, że będziesz lepsza, lepszy dla siebie, dla innych, dla natury. Niech ci w życiu, w poruszeniu będzie dobrze. I do następnego podcastu, do następnej medytacji. Bardzo zachęcam do tych medytacji. Rozumiem też opór przed nimi, bo to już zapraszam do doświadczenia. Więc to jest więcej niż zaangażowanie kory mózgowej, niż zaangażowanie rozumienia. Choć na pewno i w podcaście są przeżycia.
Out breath in.
Do kolejnego razu.
Bone bent riddle be met with a riddle be. In breath outside.